Rower składany to wiem, ale procent składany nie, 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 nie.
A można go składać?
No coś, że można coś inwestować, coś tam odkładać, jakieś pieniądze, że później na lata coś tam.
A co to w ogóle jest w ogóle?
Czy pan myśli, że ja szkołę to kończyłam wczoraj?
Okres?
Nie wiesz pan?
Jeszcze raz? <laughs> Kojarzy mi się coś bardzo. Nie. Różnie, <laughs> ale tak na ogół.
Jeżeli za chwileczkę podejdę tutaj dalej i zrobię zakupy, to właśnie to będzie ta dezintegracja portfela.
U, D, D. Portfel to ja posiadam, aczkolwiek tego pierwszego w nim nie.
<laughs> Ja też nie.
Prostszych pytań nie ma? Co to jest?
Takie coś, że jeżeli coś, to wtedy ja tą sumę zwracam czy coś.
No to jest na przykład kupowanie różnego rodzaju instrumentów finansowych, począwszy od akcji poprzez właśnie instrumenty dłużne, kończąc na inwestycjach krótko czy długoterminowych. <laughs> Chyba coś pamiętam.
Super.